Czy chcecie poznać historię tego świata, który... A zresztą sami się dowiecie, gdy będziecie ten film oglądać. Wszystko zaczęło się, gdy na tej, właśnie na tej wyspie pojawiła się owca. Było to pierwsze zwierzę na tym świecie. I tu nagle pojawiły się dwie kolejne. I tak powstało niewielkie stadko owiec. Już powoli zaczęły badać nowe miejsce zamieszkania. No i raczej myśleć, co trzeba zjeść. Lecz niedaleko tej wyspy pojawiło się inne zwierzę. Był to wilk. Było to pierwsze drapieżne zwierzę. Powstała cztero... Powstała wataha, w której było cztery wilki. A alfą był jaki R T A, który pokaże, jak polować swoim młodszym podopiecznym. Wszystko jakby było w porządku. Zwierzęta się rozwijały, powstawały nowe gatunki, lecz niespodziewanie na, nad inną, całkiem sporą wyspą znikąd pojawiło się U F O, które postanowiło, że się rozbije i pokaże, że tu było. Tam kosmici niestety nie umieli zbytnio dobrze lądować. Z tego to U F O wyszli, wyszło czterech, cztery istoty. Były to krasnoludy. Lecz tak naprawdę to były to eksperymenty, które miały zapoczątkować wielką władzę na tym świecie. Cztery podejrzane istoty zaczęły początkowe życie.
Musiały się rozwijać, budować wioski i kopać. To było w ich życiu najważniejsze. Oraz musia, musieli znaleźć idealne miejsce, aby posiąść legendarną moc, ponieważ kosmici nie byli w stanie jej znaleźć i potrzebowali kogoś, kto zrobi to za nich. No ale oczywiście nie mieli czasu, by się takim czymś zajmować, więc wzięli losowe eksperymenty i wysłali je na planetę. Lecz na drugi, na drugim końcu świata powstało coś, czego nikt nigdy by się nie spodziewał. Powstał człowiek. A jak powstał? Ponieważ po prostu Bóg patrzył, co się dzieje niedaleko. Pomyślał, hmm, może ja też coś takiego zrobię. Chciał zobaczyć, czy się coś stanie. Lecz nie chciał, by ten człowiek żył sam, więc stworzył drugiego. I tak oto powstała wioska Hawona z dwoma mieszkańcami oraz powstała wioska Akpor z czterema, z czterema mieszkańcami. Co się dalej działo? Już mówię. Na tej oto pięknej wyspie pojawił się królik. A nie jeden, lecz dwa. Lecz króliki, jak to króliki, szybko się rozmnażały. Bóg nie pomyśl, nie przemyślał tego, co się może tak naprawdę stać. No i od teraz ta wyspa nazywa się Króliczą Wyspą. Ciekawe dlaczego? Gdy świat się spokojnie rozwijał, to nagle na tej małej wyspie spadł meteor, z, której, z którego wyszedł demon. Demon nigdy nie widział takiego świata, lecz spodobały mu się pożary, zniszczone drzewa, gdyż on sam, gdy chodził, to tworzył płomienie.
Lecz demon ten nie był zwykłym demonem. Posiadał nadzwyczajne moce i wiedział, że ma pewne zadanie. Kto mu je dał? Później się o tym dowiecie. Lecz aby demon zdobywał siłę, to musi zdobywać duszę. Jak najłatwiej taką duszę zdobyć? Już wam pokażę. Demon spuścił wioskę laserową, która zabiła część populacji królików. No i powstały niebezpieczne pożary. Lecz demona to w ogóle nie obchodziło. Ale za to, za te wielkie ofiary mógł stworzyć wielką i potężną wieżę ognia, która sama będzie tworzyć demony i atakować wszystkich, wszystkie istoty poza demonami, które znajdą się w jej pobliżu. A niestety to był dopiero początek. Bóg, widząc, co tutaj się dzieje, stworzył człowie- człowieka, który będzie musiał znowu stworzyć dobro. No i wszystko musi, będzie musiał przywrócić równowagę, równowagę temu światowi. Bóg postanowił nawet go oznaczyć złotą gwiazdą. Ten oto człowiek będzie bohaterem. Został pobłogosławiony. Dostał nadzwyczajną moc, dzięki, dzięki której był potężniejszy i stworzy wielką cywilizację, która sprosta demonom. I uratuje oczywiście biedne króliczki. No i tam inne stworzenia. Ale ja, one są nieważne. Chodzi mi tutaj tylko o króliczki. W międzyczasie powstało, stało się coś, czego nikt by się nie spodziewał. Nawet Bóg nie sądził, że wioska zostanie zniszczona. A kto to zrobił? Okazało się, że był to ten oto niedźwiedź, który się zbytnio nie przejął tym, co mu zrobili ludzie. Prędkością światła pozbawił życia wszystkich, czyli dwójki ludzi. Lecz Bóg po prostu się tym zbytnio nie przejął, ponieważ tak działa świat.
Ale postanowił, że ws- będzie wspierał oto tego człowieka. Postanowił, że doda tutaj dwudziestu dwóch ludzi, którzy na czele swego władcy zniszczą wszelkie zło. Lecz później powstała kolejna anomalia, która no nie była zbytnio przyjemna, gdyż powstał lodowy zamek, z którego wychodziły lodowe potwory. I te umiały się naprawdę, naprawdę szybko rozmnażać. Kto by się spodziewał? Demony były wściekłe. Wiedziały, że, o, że te oto kreatury będą chciały zniszczyć swych przeciwników, więc demony stworzyły specjalną ścieżkę. A mianowicie ścieżkę z lawy, która czasem zaczęła, zaczęła ostygać i tak oto powstała droga, przed, przez którą można było z łatwością przejść. Jak się, możecie już się w sumie domyślać, jak ta droga była używana. Demony zrobiły wielki marsz na lodowe kreatury. Bóg pomyślał, że w sumie nie będzie musiał się męczyć, by zabić jedno z tych kreatur. Obydwie się wykończą, obie raz będą osłabione, a ci oto ludzie do, no, zabiją tych, co przeżyją. Bóg postanowił ofiarować im obfite deszcze oraz jedzenie. Dużo jedzenia. I jeszcze więcej jedzenia. No i oczywiście dał zwierzęta.
Stworzył nawet dwa koty, co było fajne. Ofiarował ludziom nawet trochę surowców, co się bardzo przyda. Okazało się, że krasnoludy mają wojnę z ludźmi. Postanowili zaatakować niewinnych ludzi, aby odebrać im tereny. Bóg się wściekł i możecie domyślać się, co było karą. Świat aż nie mógł tego wytrzymać. Wyspa przestała istnieć. No, tam trochę krasnoludów przeżyło, ale to było nieważne. Ważne było to, że ludzie się w spokoju rozwijali. Lecz nie tylko ludzie się rozwijali, gdyż demony deptały im po piętach. Szczególnie, że zaczęły powstawać kolejne wieże ognia. Lecz niestety te wieże ognia sprawiały, że im więcej było wież ognia, tym potężniejsze były demony. A więc trzeba było je zniszczyć. Ludzie byli gotowi. To był ten czas. Ludzie zaczęli atak na demony. Jak widać, Bóg postanowił się przyjrzeć, co tu się tak naprawdę dzieje, ale ludzie nie mieli szans, jeśli będą działać sami. Lecz oczywiście ludziom pomo- pomagał sam Bóg. Zrzucił meteor. Ludzie sprawiali, że demony musiały, musiały wchodzić do wody, co się kończyło śmiercią. Wzięto ze sobą nawet dzieci, które jednak stchórzyły i postanowiły uciec. Co się z nimi stanie? Nie mam pojęcia. Ludzie ginęli, lecz Bóg cały czas też im pomagał. To była ostateczna bitwa. Demony powoli umierały, lecz ludzie tak samo. Lecz ludzie zaczęli pokonywać demony i poszli po wsparcie. Krea- płomienne kreatury musiały stworzyć własnego obrońcę, czyli smoka, który miał polecieć i zniszczyć wszystko, co żywe.
Lecz bestia sprzeciwiła się swoim władcom i tak zaczęła się wielka wojna. Demony musiały zniszczyć smoka, gdyż ten był dla nich zbyt wielkim zagrożeniem. Przez co demony musiały niestety zabić paru swoich żołnierzy. Lecz jednak smok zginął w ułamku światła. Ludzie już wrócili i to z wielkim wsparciem. Demony nie miały najmniejszych szans. Już się miała rozegrać ostateczna bitwa. Bóg postanowił, że rozwali ostate, ostatnie, ostatnie wieże. Lecz tej wieży nie mógł dotknąć, gdyż ona została stworzona z niebyle jakiego płomienia. Tylko zwykłe, normalne istoty były w stanie ją zniszczyć. Właśnie po to Bóg stworzył ludzi. Lecz najpierw trzeba byłoby się tam jakoś dostać. Wieża ognia cały czas pluła wielkimi, kulistymi płomieniami. Ludzie atakowali. To był desant na demony. Umierali jeden za drugim, lecz jednak się zbliżali. Demon pomagał. Demony pomagały sobie nawzajem, tworząc kolejnych. Lecz już nie mieli aż tyle siły, co wcześniej. Było ich coraz mniej, a ludzi coraz więcej. Mimo tego, że demony szybko się rozmnażały, to Bóg i tak bezproblemowo je zabijał. Ludzie już wkrótce zrobią już trzeci atak. Jeden człowiek nawet chciał stworzyć wioskę, ale nie udało mu się to. Kolejny atak ludzi już prawdopodobnie się powiedzie, gdyż wrócili z ogromną siłą. No i zaczęli tworzyć podstawowe domki, aby mieć miejsce, gdzie można się schować przed demonami. Lecz te już wkrótce przestaną istnieć. Jeśli demony nic z tym nie zrobią, to niestety albo im stety wszystkie zginą. Wielka fala ludzi szła do wieży, by ją rozwalić.
Bóg próbował pomagać, demony próbowały walczyć, ludzie płonęli, lecz ostatecznie człowiek, który został stworzony, oddał cios, a mianowicie parę. Wielkie pioruny, które były częścią Boga, lecz demon też trochę ich poużywał. Bóg cały czas zaczął gasić tereny i udało się. Udało się zabić wszystkie demony. No tam prawie wszystkie, ale udało się zniszczyć wieżę. Demony nie miały już jak zdobyć swej mocy, więc ich śmierć to tylko kwestia czasu. A ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, gdzie ludzie uratowali świat. Pa!